Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Michu, Michu T V. Także w dzisiejszym filmie przedstawię Wam mój punkt widzenia, czyli dlaczego wolę A M D, a nie Intela. Wiele osób się o to mnie pytało, żebym nagrał odcinek A M D kontra Intel, ale to nie będzie taki swoisty A M D kontra Intel, tylko przedstawię Wam mój punkt widzenia, dlaczego wolałbym A M D, a nie Intela. E, no chyba wszyscy wiedzą, że raczej A M D tutaj wolę, odkąd wysły, wyszły Ryzeny, myślę, że A M D nie ma jakiejś większej konkurencji. Także zacznijmy może od samego A M D. Tutaj można streścić, że w jednym zdaniu wszystko, że A M D ma lepsze podejście do konsumenta. I zaraz wytłumaczę dlaczego, ale tak byśmy mogli zamknąć cały ten filmik, natomiast nie na tym to polega. Lepsze podejście do konsumenta u A M D objawia się między innymi, a raczej głównie niższą ceną za wyższą wydajność, czyli może, można powiedzieć, że stosunek ceny, za którą kupujemy procesor, do wydajności, którą on oferuje, u A M D jest dużo wyższy, ponieważ za, y, około pięćset złotych macie Ryzena pięć tysięcy sześćset, który tam niedawno był na promocji, e, który oferuje wydajność praktycznie, e, w grach delikatnie gorszą jak i pięć dziewięć tysięcy czterysta F, a w zastosowaniach profesjonalnych wyko-, wykazuje piętnaście do dwudziestu procent wyższą wydajność niż ten, e, niż ta i pięć, która jest za około osiemset złotych, także jest różnica moim zdaniem kolosalna. Po drugie, odblokowany mnożnik praktycznie w każdym modelu, zaczynając od Ryzena trzy tysiące dwieście, kończąc na Ryzenie siedem dwa tysiące siedemset X macie odblokowany mnożnik, także za każdą cenę w każdym budżecie macie odblokowany mnożnik i możliwość podkręcania, czego u Intela nie ma. E, Kiedyś u Intela można było podkręcać przez szynę B C L K, e, bądź, e, jeszcze inaczej się taka szyna nazywała. W każdym bądź razie zostało też to zablokowane, więc nie możecie zablokowanych procesorów podkręcać w żaden sposób. Teoretycznie można tam szynę ruszać, ale, e, jest to niebezpieczna, e, niebezpieczna opcja. Kolejna sprawa to jedna podstawka przez dwa trzy lata. Jeżeli A M D wypuściło podstawkę, znaczy kiedy A M D wypuściło podstawkę A M cztery w dwa tysiące siedemnastym roku, czy tam osiemnastym, już nie pamiętam, zagwarantowali, że, e, do, e, dwa tysiące dwudziestego roku będzie A M cztery cały czas wykorzystywane i tak właśnie jest, czyli Ryzeny trzeciej generacji, które wychodzą lada chwila, są na podstawkę A M cztery, nawet działają ze starszymi chipsetami, co niestety u Intela nie miało miejsca. Co generację tam jest nowa podstawka. Okazało się, że procesorów podpasowanych pod Z dwieście siedemdziesiąt teoretycznie nie da się włożyć do Z sto siedemdziesiąt, a jednak moderzy, jacyś tam undergroundowi piwniczaki tak zwane, potrafiły to zrobić. E, włożyli procesor Z dwieście siedemdziesiąt na płytę Z sto siedemdziesiąt i jeszcze go podkręcili, także Intel robi to celowo, żeby po prostu zarabiać pieniądze. A tłumaczą się inną architekturą, innym chipsetem i tak dalej, a jednak jakiś moder, który ma dużo mniejszą wiedzę od, y, inżynierów Intela, potrafi to zrobić w domu w kilka godzin.
Także no, dla mnie to jest po prostu okropne zagranie, jeżeli chodzi o konsumentów. Dodatkowo A M D ma luta pod czapą, czyli I H S, ten odpromiennik ciepła, czyli metalowa część na procesorze, pod spodem tej, tej czapy tak zwanej jest ona przylutowana, natomiast u Intela jest to pasta termoprzewodząca. Co za tym idzie, jeżeli chodzi o lut, no to lutowana czapka charakteryzuje się dużo niższą, dużymi, dużo niższymi temperaturami, lepszym odbieraniem ciepła, natomiast pasta termoprzewodząca po czasie wysycha i robi się tylko gorzej. Także tutaj u A M D kolejny plus, u Intela kolejny minus. U Intela lut skończył się w gene-, po generacji Sandy Bridge, czyli w Ivy Bridge już był glut, a w Sandy Bridge'u był czapka lutowana i we wcześniejszych Nehalemach też była lutowana czapka. Natomiast nie mówię tutaj o platformie High End Desktop, czyli sokecie dwa tysiące jedenaście i kolejnych, bo to jest zupełnie inna sprawa. Dodatkowo A M D ma lepsze wsparcie dla Linuxa, dodatkowo wspiera oprogramowanie open source, także tu za to się należy wielki plus, rozwija po prostu wolne technologie, co mi się bardzo podoba. Natomiast u Intela <laughs> przeciwstawna taka opcja to to, że wyszło dużo dziur, gdzie Spectre, Meltdown i tym podobne dziury powodują ich naprawa, czyli jakieś tam łatki powodują obniżenie wydajności tych procesorów i dodatkowo są to procesory od generacji Core dwa Duo, także to już się ciągnie ponad dziesięć, e, przepraszam, ponad dwanaście lat, e, także no widzicie, jak to wygląda. A M D tutaj wypada dużo lepiej, oczywiście moim prywatnym, e, zdaniem. E, w Intelu też z kolei trzeba dopłacać do odblokowanego mnożnika. E, tak jak mówię, jeżeli chcecie procesor podkręcić, to musicie dopłacić dwieście trzysta złotych w zależności od procesora, żeby osiągnąć odblokowany mnożnik, co moim zdaniem jest troszeczkę przegięciem, bo nawet przez tą szynę B C L K sobie się nie da podkręcić normalnie, e, procesora. E, dodatkowo tak, A M D na pewno jest lepsze w renderingu i zastosowaniach profesjonalnych. Przede wszystkim większa jest wydajność wielordzeniowa tych procesorów. Po drugie, za mniejsze pieniądze dostajemy więcej rdzeni i więcej wątków. E, u Intela mamy mniej rdzeni i wątków, czyli tak przyrównując konkurentów, czyli i pięć dziewięć tysięcy czterysta F kontra Ryzen pięć dwa sześćset. W i pięć mamy sześć rdzeni, sześć wątków, e, w A M D mamy sześć rdzeni, dwanaście wątków i do tego odblokowany mnożnik, także sami sobie odpowiedzcie na pytanie. No i oczywiście więcej cache'u, bo też nie można zapominać o pamięci cache. Jeżeli nie wiecie, co to jest pamięć cache, zapraszam do mojego odcinka, gdzie pokazywałem, jak działa procesor. Gdzieś tutaj Wam się w kartach wyświetli i sobie zobaczycie. Ehm, co tutaj miałem więcej dodać? Aha, Intel, Intel w czym może być lepszy? Lepszy jest na pewno Intel do gier. No tutaj, tutaj mu tego nie ujmiemy. Jest lepszy do gier, ma le-, wynik lepszy F P S-y, lepszy wynik F P S-ów, y, czy też zero przecinek jeden procent low też jest zawsze wyższy, y, w porównaniu do A M D. Y, no i oczywiście Intel lepiej sprawdza się w programach Adobe, które s-, tak jakby faworyzują Intela, natomiast wszy-, wszystkie inne programy profesjonalne jednak tutaj A M D wygrywa, zwłaszcza kiedy bierzemy pod uwagę jednostki typu Threadripper i tym podobne. Mm, także no, takie jest ogólne, mo-, ogólne moje zdanie na temat tych Dlaczego wolę A M D, a nie Intela? Troszeczkę tutaj się gubię w słowach, także przepraszam, bo chciałbym dużo przekazać w jak najkrótszym czasie, żeby to było wszystko zwięzłe i na temat, więc takie jest moje, e, takie jest moje zdanie. No jeszcze na pewno plus dla A M D można duży e, zaznaczyć, że podnieśli się po klęsce z F X-ami, bo jak pamiętacie, wypuszczając, A M D wypuszczając F X-y pierwsze, czyli tak zwane buldozery, no ponieśli straszną klęskę, te procesory po prostu praktycznie nie mogły konkurować z Intelem, bo były strasznie, strasznie kiepskie. Później próbowali się ratować, zrobili Visherę, czyli F X-y na przykład osiem tysięcy trzysta, sześć tysięcy trzysta i tak dalej, która była już stanowczo dużo lepsza niżeli pierwsza generacja, czyli Bulldozer, natomiast no, nadal to nie było to i nie można było konkurować z Intelem. Wysokie T D P, wysokie temperatury, ciężko odebrać to ciepło, podkręcać, no podkręcać się dobrze podkręcały, no jedyne w czym te procesory były dobre to jakiś montaż wideo, czy też jakieś em, pół, półprofesjonalne zastosowania. Do reszty nie miały podjazdu do Intela. Dodatkowo, jeżeli jeszcze chodzi o e, pobór prądu, pobór ciepła, no to też A M D bardzo usprawniło to i w nowych Ryzenach, e, na przykład prawdopodobnie w nowym Ryzenie trzeciej generacji, Ryzenie siedem, e, T D P będzie wynosiło sześćdziesiąt pięć watów w najwyższej wersji. E, znaczy nie prawdopodobnie, tylko tak było. Te procesory zostały już oficjalnie zaprezentowane, natomiast nie do końca pamiętam, przyznam się bez bicia, że nie sprawdziłem tego, e, nie sprawdziłem tego przed e, filmem, ale sami możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o, o A M D. Także no, moim zdaniem naprawdę świetna, świetna sprawa, że udało mi się podnieść po tej klęsce z F X-ami i produkują te świetne procesory. Pamiętajcie, że był duży zastój na rynku, kiedy te F X-y wszystkie e, okazało się, że są totalną klapą e, i wszyscy kupowali Intela, praktycznie nikt nie kupował F X-ów i e, w sumie to też dobrze, że nie kupował F X-ów, bo, bo nie miały one racji bytu przy e, wtedy procesorach Intela. No i chyba to by było na tyle. Tutaj sobie wszystko wypisałem i przeczytałem, znaczy przeczytałem, przeczytałem sobie, wypisałem sobie takie główne punkty i do nich się odnosiłem. E, także jeżeli Wam się podobało e, forma tego odcinka, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję na moim kanale. E, dodatkowo wbijajcie na mojego Discorda, do którego link macie w opisie, na moją grupę na Facebooku Mordeczki Micha. Dzisiaj najprawdopodobniej będzie nabór na moderatora grupy, także zapraszam serdecznie, każdy może zostać moderatorem. E, oczywiście to jest kwestia wygrania tak zwanego konkursu. Co mogę tutaj więcej powiedzieć jeszcze? E, a, nie zaprosiłem Was jeszcze na Instagrama michu kropka t v. E, i co jeszcze nie powiedziałem? Chyba tyle, także piszcie mi w komentarzach, jakie macie swoje zdanie na temat tego, dlaczego wolicie A M D, czy dlaczego wolicie Intela. Piszcie plusy, piszcie minusy, czyli piszcie za i piszcie przeciw Intelowi A M D. Z chęcią posłucham. To jest moja prywatna opinia, tak według mnie to wszystko wygląda na dzień dzisiejszy. Może się coś zmieni, zobaczymy. Jeżeli się coś zmieni, na pewno będę Wam, jakby to powiedzieć, relacjonował na bieżąco, co tam się dzieje u obu firm. Także mówię, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. A, jeszcze oglądajcie ostatniego vloga, bo wyszedł mi super vlog, który trwa y, prawie czternaście minut, więc myślę, że warto obejrzeć i jest naprawdę spoko. I ocencie tego vloga, piszcie w komentarzach, czy fajny vlog i czy mam ich nagrywać więcej. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.